Witam, witam, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. W tym filmiku chciałbym trochę wspomnieć coś w temacie naszej wiary, w temacie budowania naszej wiary. Gdyż, kochani, to jest to coś, co trzeba cały czas robić. I tak jak Wam wspomniałem, z tym, na podstawie tego psalmu, kochani, który nagrałem Wam kilka dni temu, jeśli Pan wyprowadza nas na pastwiska, my nie chodźmy, aby jeść znowu tam, gdzie jedliśmy. Czytamy, abyśmy nie byli tak jak świnia, która wraca, która się wymyje, potem po, z powrotem wraca się i tarza się w błocie. Ta stara natura musi w nas umrzeć. Czasami musimy nawet walkę włożyć. Musimy. I po jakimś czasie będziemy dziękowali Bogu za to. I właśnie ten werset, jaki jest tytułem tutaj, znaleźć się w nim, nie mając własnej sprawiedliwości opartej na zakonie. A tu nie tylko o zakon chodzi, kochani. Tu chodzi generalnie o naszą własną sprawiedliwość, nasze własne myślenie. Jak my próbujemy coś usprawiedliwić nad nie, <clears throat> nie zakonem, bo my już nie jesteśmy pod zakonem, próbujemy coś usprawiedliwić naszym ludzkim myśleniem, standardami, jakimi nas na przykład wychowali rodzice, szkoła. My tego nie możemy robić. Ponieważ zostaliśmy usprawiedliwieni raz i Jezus umarł za, za nas raz, Jezus, i On więcej za nas nie będzie umierał. To już się dokonało. Jezus był biczowany, był zbity za nas, za nasze uzdrowienie jeden raz. On nie będzie drugi raz tego robił. I my musimy teraz tylko mieć wiarę, że jest dobrze. Nie patrząc na symptomy, nie patrząc na symptomy choroby, tak jeśli ona się pogarsza, my nie możemy się na to patrzeć. Nasza ojczyzna w niebie, jeśli będziemy związani z tutaj ziemią, możemy wyznawać ustami, co chcemy, ale jeśli będziemy wciąż związani z tym starym pastwiskiem, upadek nas czeka. Zawsze będziemy, będziemy głośno krzyczeć podczas śpiewania na przykład, uwielbienia, a wyjdziemy z tego i z powrotem jest szaro. Dlaczego ja tego nie czuję? Prawda? No, bo to jest inny właśnie, to jest najwyższy stopień chodzenia z Bogiem. To nie jest właśnie bycie, odczuwanie koniecznie tej mm, mocy Bożej. Ale najwyższy stopień to jest właśnie wiara.
My zostaliśmy postawieni wiarą. Wiarą Abrahama, zauważcie. Abraham nie jest naszym ojcem, tak jak jest ojcem Żydów i Arabów, i nie tylko. Abraham jest naszym ojcem w sensie wiary. I zauważcie, co się stało. Taka, taka, Abraham u, u, upadał na wierze, to prawda. Ale zauważcie na przykład, yy, gdy Lot się kłócił z Abrahamem o ziemię. Abraham zabrał Lota ze sobą, aby, aby mu lepiej było. Lot powinien wiedzieć, że on, jemu jest dobrze dzięki błogosławieństwu Abrahama. Skoro ja jestem z Abrahamem, on jest błogosławiony, to ja jestem błogosławiony. I naraz powstają kłótnie o wodę w studniach, czy tam o pastwiska, nie starczy dla nas wszystkich, nie starczy. Nie, kochani, jeśli Bóg coś obiecywał, to wystarczy. Oczywiście Abraham zrobił tutaj też błąd, bo Abrahamowi Bóg kazał się odseparować od wszystkich. Zostaw rodzinę. Prawdopodobnie Abraham niepotrzebnie nadbrał Lota ze sobą. Jednak go wziął i Lot był dla niego, można powiedzieć, kulą u nogi. Więc powstały kłótnie. O, nie starczy. Nie starczy dla naszych yy, tych, yy, dla naszej trzody nie starczy jedzenia. Abraham mówi tak, słuchaj, ty pójdziesz tam, to ja pójdę tu. A jeśli ty pójdziesz tu, to ja pójdę tam. Które wolisz? Które pastwiska ty wolisz? Wybierz sobie. Dlaczego Abraham tak powiedział? Ponieważ miał obietnicę daną od Boga. I on mówi, to mi nie zależy, ja pójdę, ja pójdę na pustynię, jeśli Bóg mi obiecywał to, to ta trawa musi wyrosnąć. Bo on mi to obiecywał. Nie wiem jak, ale wyrośnie. Abraham miał mniej rozumu niż dzisiaj, mniej y, poznania naukowego, to dlatego jemu było łatwiej. Nam jest trudniej, ponieważ nam dzisiaj nauka w głowach poprzewracała na maksa. Bo nie można tego, bo nie można tamtego. Niedawno słyszałem, kochani, o uzdrowieniu chyba nerki, gdzie krew nie docierała do nerki, jakaś, jakaś żyła była zatamowana i powstało drugie źródło. Bóg zbudował, Bóg zbudował coś ponadto, drugie źródło, drugą żyłę, czy tętnicę, już nie wiem, coś takiego. Lekarze byli w szoku. Czyli tak nie może być.
Bóg jest, Bóg jest Bogiem, On wszystko może. Mówiłem wam o tym przypadku o facecie, który yy, yy, na skuterze wodnym uderzył się w szyję. Yy, jakiś był kabel, gruby kabel, który obsunął się niżej, uderzył się w szyję. Struny głosowe mu pękły. Yy, w szpitalu na drugi, na trzeci dzień zaczął mówić. Zrobiono mu jeszcze raz prześwietlenie i te struny głosowe nadal są pęknięte, a on mówi. Wszystko, wszystko, bo nasz Bóg wszystko może. Więc widzicie, żeby znaleźć się w nim, nie mając własnej sprawiedliwości opartej na zakonie, na tym, co nas nauczono, lecz tą, która się wywodzi z wiary w Chrystusa, sprawiedliwość z Boga, na podstawie wiary, po raz kolejny, na podstawie wiary. Żeby poznać Go, poznać Go, tu nie chodzi o czytanie Biblii, tu chodzi o prywatne poznanie Boga. Widzimy, jak On nas zmienia i Mu właśnie za to dziękujemy. Pierwsza rzecz to jest taka, że On wkłada w nasze serce chęć zmiany i mówi: Boże, dziękuję Ci za to, że Ty chcesz mnie zmienić. I my to musimy Mu wyznawać. I to jest nasza komunia z Ojcem. Gdy jesteśmy sami. Co my robimy, gdy jesteśmy sami? Sami nudzimy się na przykład i co my robimy? Czym się zajmę? Czy włączę telewizor, czy właśnie jednak zacznę czytać Słowo, bo Boże, objaw mi się w Twoim Słowie, chcę Cię bardziej poznać. Osobiście chcę Cię poznać. Chcę, żeby to Słowo było nie pismem, nie książką, ale żeby to było kierowane do mnie. Przemawiaj do mnie poprzez Twoje Słowo, abyś mnie zmieniał. W jednym z listów apostoł porównuje Boga do garncarza, który lepi różne naczynia, jedne stawia niżej, jedne wyżej. My nie możemy mówić, które. Ale pamiętajcie, to On nas formuje. On formuje, jak my wyglądamy, jak my się, nie jak my wyglądamy, jak my się zachowujemy, nasze zmiany. Żeby poznać Go i doznać mocy zmartwychwstania Jego. Właśnie, mocy zmartwychwstania, stać się tym nowym człowiekiem. Musimy się stać nowym człowiekiem. My nie możemy sobie pozwolić, aby to, co się stało z nami w przeszłości, decydowało o tym, kim my teraz jesteśmy.
Nie możemy mieć czterdziestu lat, trzydziestu, nie wiem, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu i wciąż, wciąż żyć tym, co się stało. Tym, że żona mnie zostawiła, mąż mnie zostawił i ktoś mi coś zrobił, jakąś krzywdę i przez to ja dzisiaj taki jestem, jaki jestem. Ewentualnie ludzie mnie denerwują. Kochani, te słowo mówi, że my tacy nie jesteśmy. No, my się nie możemy identyfikować, jeśli my się będziemy identyfikować z daną sytuacją, jaka się stała w naszym życiu sto lat temu, albo z czymś, co się dzieje wokół nas każdego dnia, jeśli będą nas denerwować ludzie w pracy, to my do tego nigdy nie dotrzemy. My będziemy cały czas tym popękanym naczyniem. W nas nie będzie można wlać nowego wina. My cały czas będziemy pękać. Po pierwsze musimy zrozumieć, że już Jezus wszystko dla nas, dla nas dokonał i my teraz, my teraz żyjemy z Nim w nas. Jeśli komuś jest trudno w to uwierzyć, nie wiem co robić, kochani, ale Bóg zawarł z nami przymierze. Słowo Boga, Bóg wywyższył swoje słowo ponad swoje własne imię. Więc jeśli Bóg zawiera z nami przymierze, to znaczy, że przymierze jest zawarte z całą ziemią, z wszystkimi ludźmi. On chce każdego. Bez względu na to, co się stało w twoim życiu w przeszłości. Wczoraj Bóg chce, abyś był zbawiony, abyś była zbawiona. Dlatego jeśli każdego dnia jesteś zdenerwowany, zdenerwowana, ktoś wszystko cię denerwuje, ty musisz wiedzieć, kim ty jesteś. Kochani, gdyż Je- Jezus, my musimy patrzeć na Jezusa. Ten list do Filipian jest bardzo ważnym listem. Jezus miał prawo do nerwów każdego dnia, ponieważ On wiedział, że, go nie roz-, że, że ludzie nawet nie wiedzą, co On mówi. Wiedział, że go Piotr zdradzi. Za, on nie zrobił nic złego. Kochani, każdy z nas ma, każdy z nas musi się przyznać do tego, że ja nie, nie, ja nie jestem w miarę dobrym człowiekiem, ale niestety ja, ja jestem grzesznikiem. Albo już teraz byłem grzesznikiem. Jeśli my kroczymy w Jezusie, my byliśmy grzesznikami. I próbuję, próbuję właśnie wytłumaczyć y, osobom, które wciąż mają z tym problem, że jeśli my nie będziemy wyznawać tego, kim dziś jesteśmy, będziemy mieli wtedy cały czas pamięć o tym, kim byliśmy, co się stało w przeszłości.
Mówiłem wam o tym, że nawet jakaś doktor, psycholog chrześcijańska udowodniła, że to schodzi do półtora roku, aby te stare myśli wypłukać. Ale trzeba je płukać nowymi myślami. I w taki sposób się odnowimy. Wiesz, tutaj właśnie Paweł za chwilę zobaczycie, co on, co, co on napisał. Więc, żeby poznać Go, doznać mocy zmartwychwstania Jego, czyli stać się nowym człowiekiem, tu już za życia. I uczestniczyć w cierpieniach Niego. Jego, czyli weź swój krzyż, nie narzekaj, weź go i go nieś. Jak jest ci źle, jest ci źle. Ale ty bierzesz swój krzyż i wtedy wyznajesz, że jest ci dobrze. Chwalisz Boga za każdym razem. Gdy czujecie, gdy czujemy, że zły włącza nam film z naszej przeszłości, wtedy chwalimy Boga. Boże, jesteś dobry, Boże, jesteś wielki, Boże, dziękuję Ci, że mnie zbawiłeś. Dziękuję Ci, że Twoja, Twoja wiara, nie moja. Pamiętajcie, my mamy wiarę Boga w sobie. Ta wiara, jaką my mamy, nie jest nasza. Tak więc też nigdy nie mówcie, że nie macie wiary, ponieważ macie wiarę, tylko też musicie w to, musicie uwierzyć, że macie wiarę. Bóg, ją, Bóg nam tą wiarę wszczepił. Tylko teraz znowu szatan chce powiedzieć, nie, a wiara jest, to wszystko działa, tylko ty tego nie masz, nie, nieprawda, ty to masz, bo w listach my czytamy, żebyśmy mieli wiarę Boga. Jezus też to mówił, to, to jest w wielu pismach świętych źle przetłumaczone. Gdy Jezus zasuszył drzewo, On nie powiedział, miejcie wiarę w Boga. Miejcie wiarę w Boga. A to się stanie wtedy. Oni w Boga wierzyli. Nie mieli wiary, tylko Boga. Jeśli wiecie, jeśli wiecie, że Bóg coś powiedział i tak się stało, Bóg powiedział, niechaj się stanie słońce i się stało słońce. <clears throat> I ta wiara jest w nas. Bóg powiedział, yy, Bóg powiedział, mój syn zmartwychwstaje teraz, w tej sekundzie i nic nie zatrzymało. I niechaj my czytamy, ta sama wiara, która wzbudziła Chrystusa, jest w nas. Tylko jak my niesiemy ten krzyż. Nie musimy, nie, nie możemy tego krzyża nieść ob-, z obolałością.
z cierpieniami. I wszyscy widzą, jak my cierpimy. Nie. My ten krzyż niesiemy tak, jak Jezus go niósł. Jezus go niósł. Jezus niósł ten krzyż. Może uśmiechać się nie mógł, ale on wiedział, po co on go niesie. On go niesie po to, abyśmy my mogli, mogli też pokazać, hej, ja udźwigłem wasz cały grzech. Wszystko. Najgorsze rzeczy. I Hitlera, i Stalina, i pedofilów. Najgorsze rzeczy wziąłem na siebie. Tak więc wy możecie swój krzyż nieść, ponieważ ja wziąłem grzechy każdego człowieka z osobna, który żył przede mną, który będzie żył, gdy ja już odejdę do Ojca. Każdego człowieka z osobna ja wziąłem. Tak więc wy możecie nieść swój krzyż też. Tylko to nie jest, to nie jest we właściwy sposób nauczane, dlatego ludzie tego nie rozumieją i nie mogą się do tej nauki dostosować. A my możemy, uwierzcie. Mnie też wiele rzeczy denerwowało. Ale zrozumiałem, dlaczego mnie to denerwuje. Ja byłem zdenerwowany na to potem, że dla, a dlaczego mnie to denerwuje? No właśnie, nie powinno, bo umarliśmy, tak? Aby tym sposobem dostąpić zmartwychwstania. Nie jakobym już osiągnął albo był doskonały, ale dążę do tego, aby pochwycić. Ponieważ zostałem pochwycony przez Jezusa. Tak więc nie załamujmy się, że coś nas załamuje. Nie musimy za każdym razem, Paweł to pisze, nie jakobym osiągnął. Nikt tego nie osiągnie tutaj w stu procentach, ale za każdym razem, jak, jak coś nas wali z nóg, my musimy wstać z tych nóg. Jezus się pod swoim krzyżem załamał, wstał, teraz nawet ktoś mu musiał pomóc. Więc on się pod tym załamał. Dlatego jesteśmy też jedni dla siebie, dlatego ciało Chrystusa jest bardzo ważne, abyśmy się wspierali jeden drugiego, żebyśmy się modlili za siebie, abyśmy nie wypowiadali niewłaściwych słów, ponieważ słowa niewłaściwe robią krzywdę, kochani. Czasami lepiej nie prosić o modlitwę kogoś, do kogo nie mamy zaufania, ponieważ ta osoba się owszem za ciebie pomodli, a jeśli ty powiesz tej osobie przykładowo, hej, mam, ta, mam, mam raka, może się za mnie pomodlić, ta osoba za chwilę zadzwoni do innej osoby, ona się pomodli za ciebie, a powie, hej, wiesz, Ten i ten umiera, on ma raka. No, no i tyle. No i poszło. Nie jest jeszcze powiedziane, że on umiera, tylko już, już ta druga osoba, która nie ma wiary, która może nie rozumieć, co się stało, ona będzie się modliła za nas w niewłaściwy sposób i do drugiej, do kogoś innego pójdzie jeszcze bardziej. I rozumiecie, czym mniej ludzi wie o naszych problemach, tym lepiej. Chyba że wiedzą to ludzie, którym my wierzymy, iż oni faktycznie wierzą w to, że to się stanie, nie będą zagrażać waszej modlitwie. Naszej modlitwie. I, i wierze. I nie mówię wam nic nowego, ponieważ Jezus, ze względu na Jezus, Syn Boga, Bóg w, Bóg w człowieku, nie mógł w pewnych miejscach dokonać cudów ze względu na brak wiary. Ludzie tam nie wierzyli. Skoro On nie mógł, musimy z tego coś wyciągnąć, wyciągnąć jakiś wniosek. Do tego tu Kościół jako budynek nie ma nic wspólnego. Kościołem są ci, którzy mają to prawdziwą wiarę. Bracia, ja o sobie samym nie myślę, że pochwyciłem, ale jedno czynię. I to jest teraz ważne. Zapominając o tym, co za mną. Koniec, umarliśmy i nie pamiętamy o tych złych uczynkach. Paweł napisał, nie pamiętam w którym liście, to wszystko, czego on dokonał, że on jest współwinnym śmierci nawet Szczepana, że ścigał chrześcijan. I co z tego? Ale i co on będzie tym, że Boże, jak ja tak mogłem, ja tak, to jest cały czas szatan cię będzie oskarżał. Zobaczcie, Paweł miał, Paweł miał bardzo brzydkie C V. I co się stało? Gdyby on cały czas tym żył, on by tych listów nie mógł napisać. Ale musiał, to było w jego pamięci, Bóg tego nie wymazał. A mówię, muszę zapominać o tym, co w przeszłości. Muszę zapominać już, już każdy następny dzień, w jakim Paweł żył, był przeszłością poprzedniego dnia, w którym Paweł mógł coś zrobić. Gdyż tu napisał, nie jakobym był doskonały, to znaczy, że się wciąż mogę potknąć. Ale za każdym razem wstajemy z kolan i idziemy dalej.
I w taki sposób zmierzam do celu, do nagrody w górze, do której zostałem powołany. Nie patrzę się w dół za mnie, patrzę się przed siebie. Zostałem powołany przez Boga w Jezusie Chrystusie. Zostaliście powołani. Jeśli, jeśli chcecie tego, jeśli chcecie być powołanymi, On was powoła. I nie ma, a może mnie, może mnie Bóg nie powołał. Nie, On powołuje, On, On chce każdego. I właśnie na koniec, ilu nas wtedy jest doskonałych? Wszyscy tak myślimy. A jednak czymś, a jednak o czymś inaczej myślicie. I to wam Bóg objawi. Tylko trwajmy w tym, co już osiągnęliśmy. Nie dajmy sobie tego zabrać. No właśnie, kochani, pierwszy stopień. Jeśli ktoś jest nowy, już chcesz i musisz to mieć. Nie możesz sobie dać wmówić, że to nie jest dla ciebie. Poprzez znajomych, rodzinę, szatan to robi. Szatan tak działa właśnie, kochani. Aby nam odebrać to, co zostało nam już dane. Tak więc, kochani, pozdrawiam wszystkich raz jeszcze w imieniu Jezusa Chrystusa i do usłyszenia.